Bóg daje życie i Pan Bóg je chroni. Historia Tereski pokazuje, jak ogromna walka toczy się o każdego z nas. Wierzcie mi, że gdyby nie to, że jestem z katolickiej rodziny, że miałam przy sobie kochającego, wspierającego męża, że miałam przy sobie wielu przyjaciół, nie wiem, jaką podjęłabym decyzję. Bo w momencie, kiedy dostajemy taką diagnozę, stan psychiczny kobiety jest tak niezrównoważony, to jest tak druzgocąca informacja, że naprawdę gdzieś w podświadomości kobieta może chcieć się chronić przed tym cierpieniem, przed tym trudem. Bo w zasadzie po co rodzić dziecko, które tylko wezmę je na ręce i ono umrze? Naprawdę przerażająca rzeczywistość, która bez obecności ludzi trzeźwo myślących może mieć naprawdę tragiczny finał. Dlatego zachęcam Was do modlitwy, abyśmy byli wsparciem dla tych właśnie kobiet, dla tych rodzin, które muszą mierzyć się z takimi decyzjami, z takimi trudami, które nie zawsze są katolickie i nie muszą jakby moralnie mieć tej podstawy do podjęcia decyzji za życiem. Modlitwa ma ogromną moc. Sami widzicie po historii Teresy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Zuza i chciałabym podzielić się z Wami w tym czasie oczekiwania na zwiastowanie Pańskie, na Dzień Świętości Życia, świadectwem, historią, którą przeżyliśmy w naszej rodzinie, w moim domu. Mniej więcej trzy lata temu okazało się, że jestem w ciąży. To była, było czwarte nasze dzieciątko. Wszystkie ciąże miałam bardzo trudne. Moje zdrowie nie było wtedy najlepsze. Dzieciątko niezaplanowane. Pojawiło się wiele lęku, ale też radości z tego powodu, że jest kolejne dziecko. Już w pierwszym okresie, w, przy pierwszych badaniach prenatalnych wyszły bardzo niepokojące wyniki, bardzo wysokie ryzyko chorób genetycznych. Później okazało się, że już wtedy Terenia ma przedziwną wadę serca, którą nawet dla lekarzy, którzy, którzy w tym czasie mnie badali, była taka niepewna, nie wiedzieli, co tak naprawdę się dzieje. Na skutek tego wszystkiego mój mąż zabrał nas na Jasną Górę, zawierzyliśmy to nowe, poczęte życie Matce Najświętszej, licząc, że będzie nas wspierać w tym trudzie. Dostałam szybko skierowanie do specjalisty, profesora, który zajmował się właśnie ultrasonografią prenatalną. Był znany w Polsce, jest znany i na całym świecie i jego diagnozy są bardzo trafne. On po pierwszym badaniu uspokoił nas, mówiąc, że to ryzyko chorób genetycznych wcale nie jest tak wysokie. Tak dziwne to było, że dwóch lekarzy i tak dziwne dwie diagnozy. Jednocześnie powiedział, że układ serca, wady, które w nim są, w chwili narodzin nie powinny zagrażać życiu dziecka i jakoś znacząco zdrowiu. To nas bardzo uspokoiło. Przez miesiąc mogliśmy odpocząć i znów cieszyć się i bez lęku tymczasem. Niestety na następnej wizycie po bardzo długim i dokładnym badaniu przez dwie godziny na kilku sprzętach z drugim lekarzem pan doktor zdiagnozował jednoznacznie, że układ żył Tereski jest na tyle nietypowy i brak układu żył wrotnych nie daje jej po prostu szans na normalne funkcjonowanie, a nawet na życie. Zaniepokojona, bardzo przestraszona, zapytałam, czy jest możliwe, że przyjdziemy za miesiąc, dwa i pan doktor jednak znajdzie ten układ żył. Przecież to dzieciątko cały czas rozwija się jeszcze. Jeszcze ma czas na to, żeby to wszystko jednak było tak, jak należy. Ale pan doktor jednoznacznie powiedział, że to jest na granicy cudu i daje nam jeden procent szans na, na, na to, że Terenia poradzi sobie z tym wszystkim. Wyszliśmy no, ogromnie załamani z, z tego gabinetu. Wiemy, że w tym momencie wiele kobiet podejmuje decyzję o aborcji. Dla nas oczywiście to było niemożliwe. Jako katolicy nie braliśmy w ogóle takiego scenariusza pod uwagę i umówiliśmy się po prostu na kolejną wizytę mniej więcej półtorej miesiąca później. I tutaj był taki niezwykły moment, kiedy pani na recepcji powiedziała, że zaprasza nas ósmego grudnia o dwunastej trzydzieści, czyli dokładnie święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w tak zwanej godzinie łaski. Jak usłyszałam tą datę, to dało mi to taką ogromną nadzieję na to, że po prostu poradzimy sobie. Nie miałam ufności w to, że wydarzy się cud, ale ufałam, że Matka Boża nas przeprowadzi przez to i damy sobie wszyscy radę razem z naszymi dziećmi w domu, które już były świadome, wiedziały, że będzie kolejne dzieciątko. Zaczął się czas takiej ogromnej walki duchowej. My sami nie mieliśmy siły się modlić, ale wszyscy wokół nas prosili o modlitwę. Modlili się, podejmowali nowenny pompejańskie. Dostawaliśmy informacje o tym, że modlą się za nas wspólnoty w Polsce, za granicą, że są osoby, które podejmują abstynencję na czas tej ciąży. Bliscy podejmowali nowenny pompejańskie, znajomi kapłani odprawiali bardzo często msze święte w tej intencji. Zaczął się taki ogromny szturm modlitewny, który był nawet poza nami. Mnie to aż przytłaczało, że tak dużo dostajemy wiadomości od ludzi obcych nam, że się modlą. Znajomi niektórzy mówili, wiesz, my nie jesteśmy tak wierzący, nie modlimy się, ale będziemy się za was modlić. To, że taka maleńka istota pod moim sercem poruszyła tyle osób do modlitwy, to było już dla mnie takim wielkim cudem. Mimo tego trudu i cierpienia, który, który wtedy przeżywałam, bo maleńka już ruszała się intensywnie. Każdy ten jej ruch uświadamiał mi, że niebawem przyjdzie moment, kiedy ona się narodzi i być może ja wezmę ją na ręce tylko po to, żeby się z nią pożegnać.
Ogromny trud dla kogoś, kto zna ten cud narodzin. W końcu przyszedł dzień ósmego grudnia i kolejna wizyta. Pojechaliśmy do pana doktora już z dokumentami do, kierującymi nas do hospicjum prenatalnego, bo no przerażało nas to, że po prostu nie podołamy w chwili narodzin. Pan doktor jakby nigdy nic zrobił badanie i stwierdził, że żyły po prostu są. <laughs> Nie są może idealne, ale są i że wszystko funkcjonuje tak, jak powinno. Byłam tak zdziwiona, że zaczęłam pytać męża, czy ja czegoś nie pomyliłam, czy naprawdę ta diagnoza wcześniej tak brzmiała, czy, czy ja coś nie wymyśliłam, ale wszyscy jednogłośnie stwierdzili, że tak, tak brzmiała diagnoza, a teraz jest zupełnie inna. Wyszliśmy z wielką nadzieją na to, że jednak będzie dobrze, że, że to wszystko jest w jakiś sposób cudem wymodlonym przez Maryję. Pojawiły się oczywiście nowe problemy z racji na pewno tego wcześniejszego stresu, bo i cukrzyca, i nadciśnienie, a koniec końców też cholestaza, która no, była bardzo niebezpieczna dla malutkiej. Później pod koniec y, ciąży zaczęło się takie wielkie zamieszanie. Nie wiadomo było, czy mam leżeć w szpitalu, czy powinnam nadal być w domu, jak kontrolować tą cholestazę. Moja lekarka prowadząca już kierowała mnie do szpitala. W szpitalu z racji kowida odradzali mi już leżenie. Koniec końców przyszedł taki moment, że wyniki tych kwasów żółciowych związanych z cholestazą stały się tak niebezpieczne że, dla dziecka, że musieliśmy natychmiast jechać do szpitala. Zostałam od razu przyjęta, zaczęto wywoływać poród. Zależało nam na naturalnym porodzie ze względu właśnie na te żyły, że ten naturalny poród byłby po prostu lepszy dla, dla malutkiej. Niestety przez dwa dni nic nie szło do przodu. Zaczęli podawać mi oksytocynę. dwanaście godzin leżałam pod kroplówką. Była już noc i nagle usłyszałam bardzo niepokojące dźwięki na K T G. Mimo tego, że położna poprawiła paski, to się nie zmieniło. Słyszałam, że Terenia po prostu niknie, że traci tętno. Byłam przerażona, wystraszona, zmęczona. Sama w sali zaczęłam prosić Matkę Bożą, aby coś zrobiła, bo za chwilę Terenia, która do niej należy, po prostu nie przeżyje. Wszedł lekarz, który wyglądał, jakby właśnie Matka Boża go obudziła. Natychmiast zostałam skierowana na cesarskie cięcie. Już leżałam na stole operacyjnym i czekałam na ten pierwszy krzyk Tereni. Ten moment, który zawsze był nagrodą za dziewięć miesięcy trudu ciąży. Niestety, jak lekarze wyciągnęli Tereskę z mojego łona, była cisza. Była totalna cisza. Nie słyszałam jej, jej zupełnie. Słyszałam wodę kapiącą, ludzi obok na sali. Nie słyszałam Tereski. Nie byłam w stanie się nawet modlić. Łzy zaczęły gdzieś przyduszać mnie. Lekarz podszedł, to mnie otrzeźwiło i wypowiedziałam jedno zdanie. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. I usłyszałam pierwszy krzyk Tereski, cichutki, ale jednak żyła. Zaraz zobaczyłam ją, podjechali, była w inkubatorze, niestety musiała mieć podawany tlen, była śliczna, miała czarne włoski, czarne oczy. I za chwilę zabrali ją na Oddział patologii, patologii noworodka. Tereska urodziła się czternastego lutego o jedenastej trzydzieści pięć w nocy. W taki wyjątkowy dzień jako owoc miłości mojej, mojego męża i Boga Ojca. Później okazało się, że nie może oddychać, że ma problemy, że nie mogą znaleźć układu żył wrotnych. To na następny dzień takie informacje do nas dotarły, ale ja nie wierzyłam. Ja wierzyłam, że ósmego zdarzył się cud i że Tereska będzie zdrowa. Miesiąc leżała jeszcze na patologii. Dobrze. Postanowiliśmy ochrzcić Terenię. Udało się to zorganizować mimo tego, że trwał COVID. Udało się, że był ksiądz, byłam ja i mój mąż. I piękny chrzest w szpitalu. Następnego dnia po tym chrzcie lekarze znaleźli układ <laughs> żył wrotnych, ale dalej byli zaniepokojeni. Po miesiącu wypuścili Tereskę ze szpitala. Długo trwał czas, kiedy ona była już gotowa, żeby sama oddychać. Niestety jeszcze czekały nas dwie trudne wizyty w szpitalu. Na jednej z nich postanowiono zrobić badanie w ogólnym uśpieniu Tereski, tomograf, żeby sprawdzić te żyły. W tym dniu akurat zepsuł się sprzęt do tego tomografu i zaproszono nas na kolejną wizytę do szpitala. Tym razem to był trzynastego maja, święto Matki Bożej Fatimskiej. Badanie nie wykazało żadnych nieprawidłowości i żyłki były, mieściły się w granicach norm. Teraz Terenia ma dwa lata, jest zdrowa, nie potrzebuje żadnego leczenia. Oczywiście musimy się kontrolować, ale na tą chwilę wszystko jest i funkcjonuje tak, jak powinno funkcjonować, a ona nas cieszy swoim życiem. Ja dziękuję Bogu, dziękuję też Wam za to, że wysłuchaliście tą, tą, tą historię i naprawdę chwała Trójcy Świętej za to, że dał nam to przeżyć.